Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który uprawia. Każdą latorośl, która we mnie nie przynosi owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was trwać będę. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, o ile nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nie możecie nic uczynić. Ten, kto we mnie nie trwa, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie, i zbiera się ją, i wrzuca do ognia, i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, poproście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Myślę sobie ostatnimi czasy, że nasze życie jest takim nieustannym wojowaniem, taką nieustanną walką, zmaganiem się z przeróżnymi przeciwnościami, które na co dzień nas spotykają. W domu walczymy z bałaganem, z brudem, sprzątamy. W ogrodzie i na polu walczymy z chwastami. No a w życiu duchowym walczymy z grzechem. Walczymy też z pokusami, które przychodzą na nas. Chcemy dobrze, a często zdarza się tak, że wcale dobrze nie wychodzi. Jesteśmy skażeni grzechem. I często w tej walce popełniamy bardzo dużo błędów. Podstawowym jest przekonanie, że ze złem ja mogę poradzić sobie sam, że ja sam dam sobie radę, że moje własne siły wystarczą.
I zobaczmy, kiedy dzisiaj czytamy tę Ewangelię Janową, to tak bardzo mocno słychać to, co mówi do nas Pan. Beze mnie nic nie możecie uczynić. Beze mnie nie dacie rady. To nasz założyciel Wincenty Pallotti bardzo często powtarzał: z Bogiem mogę wszystko. Myślę, że trzeba nam wziąć sobie do naszych serc te Jezusowe słowo. Beze mnie nic nie możesz. Ja jestem Panem wszystkiego. Oddaj mi to, z czym sobie nie radzisz. Oddaj mi to, co jest Twoją słabością, co Cię przerasta. Oddaj mi to. W dzienniczku świętej Faustyny mamy takie niesamowite słowa, kiedy Faustyna mówi do Pana Jezusa: Panie, ja już Ci wszystko oddałam, zupełnie wszystko. A Jezus do niej mówi: nie, Faustyno, czegoś mi jeszcze nie oddałaś. Panie, naprawdę oddałam Ci wszystko. Nie, nie oddałaś mi swojej nędzy. Swojej nędzy. Tego, z czym sobie nie radzisz po ludzku. Kiedy Ty mi to oddasz? Kiedy Ty zrzucisz swoją troskę na Pana? Powie nam psalmista: zrzuć swą troskę na Pana, a On Cię podtrzyma. Trwaj w Panu. Trwaj w Panu, bądź wszczepiony w Pana. Przecież od Chrztu Świętego jesteś Jego ukochanym dzieckiem, umiłowanym dzieckiem. Zauważaj Go w Twoim życiu. I nie mów, że sam sobie ze wszystkim dasz radę. Wpuść Go. Otwórz przed Nim swoje serce na całą szerokość. I wtedy zaczną się dziać w Twoim życiu niesamowite cuda, niesamowite rzeczy, kiedy pozwolisz Panu działać w Twoim sercu. Trwaj w Chrystusie. Ja jestem krzewem winnym, mówi do nas Chrystus. Wy latoroślami. Kto trwa we mnie, przynosi owoc obfity. Trwać w Chrystusie, trwać w łasce uświęcającej, być przy Nim nieustannie. To przesłanie piątej niedzieli wielkanocnej.
Wtedy będziemy doświadczali nieustannego zmartwychwstania. I kiedy będziemy w Nim trwali, kiedy powiemy: bez Ciebie nic nie mogę, a z Tobą mogę wszystko. Z miłości ku Tobie chcę czynić wszystko dla Ciebie. Módlmy się często tymi słowami świętego Wincentego Pallottiego. Z miłości ku Tobie chcę czynić wszystko dla Ciebie. Z Tobą mogę wszystko. Chcę trwać w Tobie, mój Panie, zawsze.